Witam wszystkich, Eryk Lewandowski z tej strony. Jak widzicie, pokój już po remoncie. Ten film raczej będzie się pojawiał dopiero po tym filmie, który był właśnie związany z remontem i po takim albo przed studio tour, więc no w każdym razie jakkolwiek, w jakiejkolwiek kolejności by to nie było. Otwieramy paczkę, która do mnie przyszła. Jest to coś bardzo ważnego. Powiedziałbym tak, i to będzie tytuł. Najważniejsza rzecz w każdym studiu filmowym lub najważniejsza rzecz w moim pokoju lub coś w tym stylu. W każdym bądź razie jest to ważniejsze niż monitor, na którym pracujecie, ważniejsze niż biurko, przy którym siedzicie, a nawet powiedziałbym, że może ważniejsze od aparatu, którym nagrywacie. Co to jest? Duży karton, jak widzicie, całkiem spory, więc otwieram od razu. Otwieram karton i zaraz wam wszystko będę wyjaśniał i pokazywał, dlaczego to jest tak ważne właśnie. Dobra. Spory karton, nie? Spory, spory karton. I tak, ok, pierwsza część. Myślę, że możecie powoli zacząć się domyślać, o co chodzi. Druga część. Myślę, że już najmniej sprytne osoby się nie domyślają, o co chodzi. <laughs> Jak widzicie, jest to taka gwiazdka. Dobra, dobra, jedźmy dalej. Karton. Tu jakieś usztywnienia kartonowe. I instrukcja lub też jakieś coś innego. A! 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 Dobra. Nienawidzę styropianu. No i jak widzicie, jest to fotel. Jest to fotel ergonomiczny. Dokładnie jest to model WAU 2. I może... O matko, jakie to jest ciężkie. I dlaczego, zapytacie, fotel jest tak ważny? Otóż fotel jest tak ważny, Ponieważ od jakiegoś pół roku, tak notorycznie, że tak powiem, napieprzają mnie plecy. I było to związane z tym, że siedziałem na jakimś gównianym fotelu z wyprzedaży za 200, który zresztą wyglądał obleśnie, bo się zaczął rozłazić i tak dalej. No i stwierdziłem, że no muszę sobie kupić dobry fotel i okazało się, że dobre fotele są dość drogie. Ten kosztował 1800 zł. A, 1750 dokładnie. O matko. No. I tak on wygląda, jak widzicie. Dość kosmicznie. Ma sporo różnego rodzaju regulacji. Tu się reguluje, tu się reguluje, tu się reguluje, tu się reguluje, więc dużo regulacji. O tym jeszcze za chwilę powiem. Może teraz na szybciutko go poskładam. Fotel złożony, jak widzicie, ma sporo regulacji, jeszcze nie do końca wyćwiczyłem, które jak powinny być ustawione. W każdym razie tu się rusza, tu się obniża i można też to podwyższyć. Zagłówek też wyjeżdża. Ja obstawiam, że wszystko muszę mieć pozniżane na maksa, bo jestem małym człowiekiem. Także tak to wygląda. Fajne jest to, że mogę na nim normalnie usiąść w pełni i podnieść sobie podłokietniki, żeby mieć je na poziomie biurka, bo bardzo często bolało mnie tutaj nadgarstek w momencie, w którym podłokietnik był dużo niżej i wtedy ręka, że tak powiem, układa się w ten sposób na kancie biurka i później tu strasznie to boli wszystko. Jak tu można sobie podjechać na ten sam poziom, myślę, że ten problem zniknie. Można też się na nim bujać. Jak się go rozblokuje, wtedy robi tak. Jest to śmieszne. <laughs> W każdym razie, jakby się chciał poglądać YouTube'a, już nie pracować, to można sobie przyjąć taką właśnie bardziej wyluzowaną pozycję i sobie posiedzieć na przykład w taki sposób. Nie wiem, czy wtedy to jest zdrowo, czy niezdrowo. W każdym <laughs> razie jest to taka funkcja. Coś więcej na ten temat tak naprawdę będę mógł powiedzieć dopiero za jakieś, nie wiem, kilka dni, może nawet kilka tygodni, jak sobie na nim posiedzę i stwierdzę, czy plecy bolą mnie tak samo mocno, czy może trochę słabiej niż zazwyczaj. No i wtedy może nagram jakąś recenzję, może jakiś albo w podcaście wspomnę po prostu na ten temat, co sądzę o tym fotelu po jakimś dłuższym czasie, no bo w tej chwili mogę powiedzieć, że siedzi mi się na nim dość wygodnie. No i to tak naprawdę chyba tyle, co mogę powiedzieć na ten temat. Ale pamiętajcie, że fotel jest bardzo ważny. Co do tego, czy faktycznie robi tak dużą różnicę, to jeszcze się dowiemy na ten temat. A tymczasem lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, piszcie, jeśli macie jakieś pytania i na razie.